Dom pod Złotym Szczupakiem. Chciałbym, byś poznał legendę o powstaniu nazwy ołomunieckiego domu pod Złotym Szczupakiem. Legendę przeczytałem w książce Za górami, za dolinami autorstwa Heleny Lisickiej, która opisuje legendy związane z miastem Ołomuniec oraz regionem Hana. Zacznijmy więc. W Ołomuńcu żyła kiedyś pewna biedna rodzina. Wszyscy jej członkowie pracowali u pana Zawisza. Matka była praczką, a ojciec z synem Ondrą pomagali mu jako parobkowie. Ondra był chłopcem zwinnym i pracowitym. Służył panu Zawiszowi zawsze pomocną ręką, gdy tylko pojawiła się taka potrzeba. Dlatego właśnie pan Zawisz uważał go za swojego najlepszego pracownika. Ondra pracował w wylęgarni, gdzie zajmował się powierzonymi mu szczupakami. Szczupaki były ulubionym gatunkiem ryb pana Zawisza, a jako dobry hodowca często kontrolował ich dobrostan. Pewnego dnia pana Zawisza spotkała niemiła sytuacja. Zgubił swój złoty pierścień. Od razu zarządził przeszukanie całego swojego domu oraz domów swoich sług. Niczego jednak nie znaleziono. Kilka kolejnych dni rozpaczał z powodu utraty pierścienia w kształcie prawdziwego szczupaka trzymającego się za swój własny ogon, jednak z biegiem czasu zapomniał o nim. Mijał dzień za dniem, jeden podobny do drugiego, gdy nadszedł czas odłowu ryb ze stawu. Ondra od razu zaoferował swoją pomoc. Pomagał każdego dnia podczas odłowu, a pan Zawisz zauważył jego pilną pracę. Kiedy odłów zakończono, pan Zawisz przywołał Ondrę i nagrodził go za pilną pracę największym szczupakiem. Szczupak był wówczas pokarmem bardzo zacnym, a dla prostych ludzi naprawdę wyjątkowym. Ondra bardzo cenił sobie to, że otrzymał taki prezent. Kiedy przyniósł szczupaka do domu, matka od razu zaczęła przygotowania do uroczystej kolacji. Kiedy czyściła i patroszyła rybę, jej nóż zaklinował się. Nagle z wnętrza szczupaka wypadło coś złotego. Matka wzięła złoty przedmiot do ręki i zaniemówiła z wrażenia. Był to złoty pierścień w kształcie szczupaka, który trzyma swój własny ogon. Matka wraz z Ondrą od razu zapakowali pierścień do chusteczki i czym prędzej udali się do domu pana Zawisza, gdzie właśnie odbywało się przyjęcie. Matka wbiegła do pomieszczenia i od razu poszła w kierunku pana Zawisza, który siedział na czole stołu. Goście byli bardzo zdziwieni i zastanawiali się, kim jest ta odważna kobieta, która pozwoliła sobie przeszkodzić panu podczas ważnej uroczystości. Matka od razu odpowiedziała panu Zawiszowi, że jego pierścień nie został ukradziony, ale musiał zsunąć mu się z palca w wylęgarni, gdzie połknął go szczupak. Uczciwa praczka i jej rodzina została bogato nagrodzona. Od tego czasu na domu tym widnieje znak w kształcie złotego szczupaka.